Jako młody chłopak chciałem zdobyć narzędzia zegarmistrzowskie, a to nie było tak kiedyś, że się w internecie można było zamówić, tylko byłem czytelnikiem Młodego Technika i tam w ogłoszeniach e, trafiłem na pana, w zasadzie dzisiaj mówię kolegę z Wrocławia, który również był czytelnikiem Młodego Technika i tam żeśmy nawiązali korespondencję i ponieważ on się uczył zegarmistrzostwa, to załatwił mi i od niego wyhandlowałem pierwsze specjalistyczne narzędzia zegarmistrzowskie. I tutaj właśnie ta ławeczka i ten e, zwierak do szkiełek zegarmistrzowskich to jest właśnie ten mój pierwszy zestaw, który musiał być gdzieś w siedemdziesiątym czwartym roku kupiony. Nie ukrywam, że na tej wystawie oprócz różnych ciekawych mechanizmów zegarowych chciałem właśnie zaprezentować taki warsztat pracy zegarmistrza z pierwszej połowy dwudziestego wieku. Wiadomo, że nie wszyscy mieli bardzo specjalistyczne narzędzia, ale narzędzia zegarmistrzowskie charakteryzują się tym, że są tajemnicze, ponieważ tylko wtajemniczeni ludzie wiedzą, do czego one służą. Jest tutaj, są tutaj różne narzędzia. Myślę, że jeden z zegarmistrzów, którego zaprosiłem na otwarcie tej wystawy, pozna narzędzia, które sam musiał wykonać jako czeladnik zegarmistrzowski, bo tak właśnie to było, że część narzędzi trzeba było sobie samemu zrobić. Zresztą to nie tylko dotyczyło, za, dotyczy zawodu zegarmistrza, ale też i kowal, i stolarz często sami sobie robili narzędzia jako prace czeladnicze. No ale wracając do nazwy zegarmistrz, proszę zwrócić uwagę, że nie ma innego zawodu wśród licznych zawodów rzemieślniczych, zawodu, który miałby w swojej nazwie słowo mistrz. I zegarmistrze mają to do siebie, że są wielopokoleniowi. Nawet na tej wystawie będzie można zobaczyć wyroby i przedmioty związane z całymi licznymi, wielopokoleniowymi rodzinami zegarmistrzowskimi.